Proszę bardzo.
Podobno sama piekłaś.
Tada!
Takie, taka, taka jest wersja Oscara w każdym razie.
Sama piekłam, zobacz, taki ładniejszy kawałek. <laughs> O, bardzo Oskar lubi.
Dziękuję. O, ale ładne. Rodzina, czym jest dla ciebie?
Bo dla każdego czymś najpiękniejszym, najważniejszym. To, to daje ci stabilność.
Dwa związki małżeńskie za tobą.
Tak.
Nieudane czy udane? No bo się skończy, skończyli się.
Krótkie, krótkie, krótkie i to nie, że nieudane, ale rozstaliśmy się, że tak będzie lepiej.
Nie wytrzyma, nie wytrzymali z tobą, czy o co chodzi?
Tak, i mamy fajny kontakt. Wiesz co, razem nie wytrzymywaliśmy i za każdym razem podejmowaliśmy decyzję, że może lepiej, żeby dzieci widziały nas szczęśliwych, jak się spotykamy, mamy fajny kontakt, bardzo ładnie o sobie mówimy.
Mm. Nie jest łatwo być z taką kobietą.
Pod jakim względem?
Pod każdym. Po pierwsze, na pewno jesteś wymagająca.
Należy wymagać, żeby ta osoba też coś sobą reprezentowała. Chodzi mi o nie status finansowy, ale o takie, takie, tak swoją osobowość. Wrażliwy, czy jest odpowiedzialny, tak, czy jest pracowity.
Masz pasmo sukcesów na swoim koncie przez te dwadzieścia lat. A teraz mnie interesują te trudne momenty w twoim życiu. W ogóle. Na pewno były. Nie możemy tu zrobić opery mydlanej, słodziutkiej, jak to ciasto.
No pewno, ale oczywiście. A nawet bym nie chciała, a nawet bym nie chciała, bo, bo często właśnie mówię osobom gdzieś na, na spotkaniach, to wciąż powtarzam, że słuchajcie, musicie sobie zdać sprawę, że tak naprawdę to będzie ciężka charówka.
No to jakie to były trudne momenty?
To nie jest takie piękne, to tak tylko wygląda z boku, tak, że to jest tak fajnie, jest firma, ma się te jakieś auto, dom i, i, i wszystko jest piękne. Absolutnie nie. Tak naprawdę to nie ma życia takiego prywatnego tyle, ile by się chciało. Bardzo duży stres. Ale nie można też, wiesz, być pesymistą, Boże, jakie to straszne. Będę może czasem z nerwów płakać, czy z emocji jakichś, tak, ale
A ty płaczesz z nerwów?
z, bardziej z przykrości, o może tak.
A, jak zaboli, tak?
Jak zaboli, no każdy jest człowiekiem, więc ludzie nie rozumieją tego, że ta cała odpowiedzialność to jest to, cokolwiek robi najmniejsza osoba, to ja za to odpowiadam, nie firma, bo firma to jestem ja, więc to jest takie obciążające, ale to trzeba być odważnym i bierzesz to na klatę i idziesz z tym.
Co ty jesteś, jakaś dama z żelaza, czy co?
<laughs> Nie ma dam z żelaza, ale trzeba być odważnym. No trzeba być odważnym, no albo to robisz, albo nie robisz.
Mówisz takie jak Ślązaczki, trzeba być odważnym.
Tak powiedziałam?
Trzeba. Tak!
O kurczę. <laughs> Ja zawsze powtarzam, tak, tak, tak sobie wymyśliłam w sumie i tak jest, że sukcesem jest to, że odnoszę sukcesy, ale pozostaję sobą. Czyli żeby zawsze pozostać sobą i z tą pokorą, i z taką radością, naprawdę się inaczej żyje.
Bardzo było fajnie z tobą.
Szkoda, że tak krótko. <laughs>
Nie wiem, czy to wypada powiedzieć kobiecie, no ale no zakochałam się, proszę pani.
Wzajemnością. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że tak szybko. <laughs> Buźki.
Dziękuję jeszcze raz.